Cześć, cześć wszystkim, tutaj Kuba. No, troszkę mnie nie było. Yy, cóż mogę powiedzieć, są personal matters. Tak wyszło. Sorki, sorki. Yy, ale już jestem. I co? Yy, tak wyszło przez przypadek, że zrobiłem sobie ten pula. I chciałem, chciałem Kirare, czy jak ona tam ma, Kirara chyba. I tak wyszło jakoś przez przypadek. Mm, e, no. Także ten. I jestem na nią całkowicie nieprzygotowany. Tak, całkowicie, całkowicie. <laughs> Bo przygotowywałem się na Kokomi trochę.
歩くにはより
A co do Yae Miko, no to co, no to mam dużo bossów do robienia. I co jest potrzebne na Yae? Cóż jest potrzebne na Yae? E, no to oczywiście tutaj po pierwsze dużo tego. Szczerze nie wiem, czy tyle, ile mam, mi wystarczy. Mm, bardzo możliwe, że będę sobie musiał pobiegać i pozabijać. Bo tyle może nie starczyć. W sumie to zobaczmy, przeróbmy sobie większość tych takich. No i te, te oczywiście ametysty będą potrzebne. I książeczki. Te książeczki będą potrzebne. Więc też będę musiał je trochę porobić. Może zrobię wszystkie oprócz tych dwóch. Nawet mogę jeszcze jedno zrobić. No i tych książeczek oczywiście sześćdziesiąt trzy będę potrzebował tych niebieskich, a mam pięćdziesiąt sześć. A co do złotych, no to będę ich dużo potrzebował. Dużo będę ich potrzebował. Tym bardziej, że przydałoby się na dać jej Crowna. Więc no, dobra, to dalej. Co dalej? To to... Stąd chyba w sumie nic. Na pewno jeszcze oczywiście te rzeczy z Raidenki. To są te, o, te trzy. Tak mi się wydaje. Znaczy, no, ja mówię te trzy, potrzebujemy tych, ale oczywiście można je pozamieniać. I tak jak mówiłem, na Kokomi <laughs> jestem bardziej przygotowany, bo już mam całe, całego bossa wyfarmionego. A tego mam tylko dwadzieścia. Jest niby wzięta na sześćdziesiąty poziom, więc trochę tam tego już zużyłem, ale i tak będę potrzebował. No niestety. I co? Te kwiatuszki, tych kwiatuszków mam dużo, trzysta osiem to na luziku, bo potrzebne jest tylko sto sześćdziesiąt osiem tych C genodermów, więc na luziku.
Mm. Crowny, crowny to oczywiście to mam. I te ametysty jeszcze zobaczmy, ile mam tych ametystów. Znaczy tego mam pełno, więc sobie zróbmy teraz wszystkie. Czyli najpierw zacznijmy od tych sześciu dużych. Zróbmy sobie tego, w cholerę. Następnie tego tak tyle. <laughs> No, pełno tego mam, strasznie dużo tego. Tego sześć. Tych tutaj potrzebuję dziewięć, a więc mam wystarczająco. I tych tutaj potrzebuję dziewięć, więc też mam bardzo wystarczająco. A tych to też mam pełno. No więc z tym nie będzie problemu. Więc to jest, to jest. E, książeczki. E, w sumie zobaczmy, ile mam tych książeczek złotych. Mm, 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 tutaj. Uuu. Nie. No z książeczkami jest troszkę problem. To troszkę jest problem. Troszkę bardzo. <laughs> Oj, oj. Czy są one dzisiaj? Tak, są one dzisiaj. Hem. Hm. Najpierw na bossa sobie polećmy. Tak mi się wydaje. Boss jest oczywiście tutaj w Enkanomii. Enkanomiya. Ten podwójny Wisham, czy tam... Jak on tam ma, za chwilę zobaczymy w sumie. Podwójna jaszczurka w sumie, no to... No tak. Bathysmal Vishap Herd. Podwójna jaszczurka, w skrócie. Raczej nie jest zbyt trudnym bossem, tak. Minus. Że dla mnie to w sumie żaden nie jest trudny, ale to pomijmy. I jeszcze jak tu jesteśmy, to w sumie zróbmy sobie taktyczne wisha, może jeszcze broń mi się uda do niej wywiszować. Fajnie by było. Chociaż mm, raczej szanse na to są nikłe. Bardzo nikłe. <laughs> Ba- bardzo nikłe. Niestety.
剣女盤石。
逃げ道はあります。
終わりね。撤収。捕まえた。と、痛がっちゃ嫌よ。急がなくてもいいのよ。やっ、ほっ、た。
マイ
ふっ、せい。やっ。
岩山八九。
はっ、捕まえた。た。
ここより寂滅の時見切りました。
Nie no, shielda mi zniszczył, kurde, dziad jeden.
剣女盤石。
どの目が出るかしら。
ふっ、かかれ。やっ、捕まえた。
No, denerwujące jest właśnie w nich to, że po pierwsze przebijają się przez shieldy, <clears throat> a po drugie jeszcze niszczą. Więc tutaj naprawdę to może być trudne w tym bossie. Ale jak macie jakiś gadżet, na przykład, który ta schila, to nie ma problemu. W sumie z żadnym bossem. Bo sobie wkładajcie ten gadżet. A, właśnie zapomniałem, jest ta nowa opcja quick swapu. <laughs> Fajne to jest, podoba mi się. Chociaż pewnie o tym będę zapominał bardzo często. Ale nieważne. No więc tego bossika będę sam musiał zrobić. I niedługo się spodziewajcie jakiegoś oczywiście tutaj levelingu i testingu Yae. Jeszcze artefakty. Właśnie tutaj. Ale to już przy levelingu i testingu sobie omówię, co na nią można zakładać. Z czym ją będę w ogóle miał w teamie itp itd. Bo po wejściu Dendro oczywiście się zmieniły zwykłe teamy z Yae. Um, no co chciałem zobaczyć? Tak, chciałem zobaczyć, czy mam jakieś kondensy. Otóż nie, nie mam żadnych kondensów, no dobra. Warto wiedzieć. Za czterdzieści cztery zróbmy sobie jednego. Pójdźmy sobie szybko tutaj. No, tych książek też będę musiał pełno wyfarmić, jeśli chcę wziąć przynajmniej jej E na jakiś wyższy poziom. Na dyszkę było fajnie, żeby tam Crowna miała na tej umiejętności. Na ulcie jakaś tam dziewiątka wejdzie pewnie później. Autosy, nie wiem, autosów raczej nie będę jakoś super często używał. Chociaż zobaczę w ogóle, czy będę często ja używał w teamach. Zobaczymy, jak sobie będzie radziła na tych artefaktach, które jej tam pozakładam. Czy będzie dobra, czy nie będzie dobra. No okej. Weźmiemy sobie tym teamkiem, który teraz jest, nie chce mi się zmieniać. No, raczej tak nie powinno być problemu z tym florem, chociaż szybciej by było, gdybym wziął akurat tutaj e, tam Nahidę, bo po prostu byłem w stanie wszystkich jakby zaznaczyć, by wszyscy pozdychali, ale a, nieważne.
裁きの怒
Tutaj jestem w stanie zrobić tak.
痛がっちゃいないよ。糸よ、工作せよ。ほっ、と、かかれ。はっ、やっ。
ふっ。せと。はっ。せと。
No, żegnam panu, żegnam. I tak tylko raz tutaj przychodzę, bo potem lecimy znowu na bossy. Eee... Nie no, ale gówniany drop, X D. Co ma być? Co to ma być? Co to ma być? Nie no. Aj, aj. Więc spróbuję sobie jeszcze tutaj do końca. Mm, oczywiście ja powiszowe na jej broń. E, tą Kirare sobie odpuszczę. Chociaż fajnie by było ją mieć, ale ona już niestety dropła mi jaja niechcący, więc chyba, że zobaczmy, jakie mam tutaj. Eee... A, <laughs> okej. No fajnie. Nie wiem w sumie, jak się four stary przenoszą. Czy się... Jak jest five star, to się anuluje P T z four stara. Jakby to co dziesięć, że jest gwarantowany four star. To czy jak dropnę teraz five stara, to się przenosi? Jeśli wiecie, to możecie napisać, bo fajnie było wiedzieć.
どの目が出るかしら。痛がっちゃ嫌よ。はっ。急がなくてもいいのよ。ほっ。や。
難攻不落。雲が仮。
見切りました。稲光、すなわち永遠なり。やっせた
せ、かかれ。糸よ、工作せよ。痛がっちゃ嫌よ。
No i cyk. Kurczę, dawno nie używałem Raiden, szczerze fajne, fajna jest w tym teamku. Fajnie się nią gra tym teamkiem. Chociaż nie wiem, czemu teraz mam tak mało energii. Mm, ale okej. Pójdźmy sobie jeszcze tutaj na szybko i w sumie e, zróbmy sobie do e, pasa tę misję. Znaczy nie do pasa, tylko tego, nie wiem w sumie, zapominam, jak zawsze się to nazywa, jak się to nazywa. E, no, B P. Do tego muszę sobie iść pogotować. No, dyktatyczna dwudziestka tego. I odebranie od kowala rzeczy. I danie kowalowi nowej roboty.
No i odebranie expa. Ile mam w sumie tych? piętnaście. <laughs> No strasznie mało. Wykorzystałem ostatnio dużo, dużo, dużo wykorzystałem tego. Mm. Zobaczmy sobie, co tu jest. W oczekiwaniu na bossa. No ten tool update. To fajnie, fajnie. W mailu nic nie ma. I w sumie niedługo chyba będzie reset tego sklepiku, bo nowy miesiąc będzie. Czy... No tak. Będzie resecik. To będę mógł sobie kupić za tego Stardusta. To fajnie. A właśnie, właśnie, właśnie. Jak już tu jestem, to może mają jakieś rzeczy z tych, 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 jakieś dropy. O, no właśnie, takie dropy na przykład. Dobrze sobie przypomniałem. Dobrze, że odcineczek zrobiłem. Bo tutaj niedługo koniec miesiąca, ja bym o tym zapomniał. I bym nie kupił. Kupiłbym. Czy czegokolwiek jeszcze potrzebuję. He. Jak dużo mam tych, w sumie nie wiem. Ale mam dużo Star Stardusta, więc tego też sobie kupię. To są nowe dropy, więc mam ich mało, bo za mało tego farmiłem. Tego chyba mam dużo. I cyk to też. O, nie wiem, jak nie zauważyłem tych hangardów wcześniej. A szukałem ich. Dobra. No i to chyba większość z useful rzeczy. No zobaczmy, czy ten boss już się zrespi. Powinien się zrespić, ale zobaczę dla pewności. Nie, jeszcze nie, trzydzieści sekund. No dobra, no to będzie trzeba poczekać. To w oczekiwaniu e, przypomnę oczywiście tutaj o e, subiku, lajku, jeśli się spodobało. Jeszcze raz przepraszam, że e, nie było ostatnio filmów, ale no niestety tak wyszło, tak wyszło. Nadal jeszcze trochę mnie gardło boli. Mm. Ten odcinek pewnie widzicie we wtorek, tak mi się wydaje. Więc yy, zobaczę, jak to wyjdzie, bo nie będzie mnie poniedziałek, wtorek, środa. Więc będę musiał tutaj robić daily na telefonie, bo w domu nie będzie. Więc nie będę mógł aż tak dużo farmić. Więc wydaje mi się, że w sumie nie wiem, kiedy dofarmię to miałem tak całkowicie. Spróbuję coś tam niby na telefonie porobić, ale to wiadomo, że robienie tych podwójnych wiszampów na telefonie nie będzie zbyt prostym zadaniem. Dobra, już się zrespiły. Enkanomiya, cyk cyk. No naprawdę nie będzie proste zadanie zrobienie ich na telefonie. Tym bardziej, że przez te shieldy się przebijają, bo zwykle na telefonie to wygląda tak, że sobie biorę Zhongliego, robię sobie shielda, no i jestem nieśmiertelny.
Tam nieważne jak dużo, jak długo coś robię, to jakby po prostu się robi. A tak to pewnie mi będą ginęły te postacie.
かかれ。ふっ、やっ。捕まえた。せい。
Jeszcze one mi... A, oni mi energię zabierają, tak zapomniałem, ja ci nie wierzę. Dziadostwa.
無我の境地。せっはっせっせっせっやっ
た。終わりね。撤収。かかれ。
もみち葉を。
せい、と。ふっ、痛がっちゃいないよ。た。
Nie, no naprawdę się skończyło idealnie przed tym.
やっ、かかれ。
Ajaj.
いい度胸ね。
Unlucky, unlucky ten running był. Ale kolejna trójka i ile już mam ich? dwadzieścia dziewięć. <laughs> I teraz pytanie, ile mi jest potrzebne, bo już sobie ją wziąłem na sześćdziesiątkę. Więc tutaj jest osiem. Tu jest osiem. dwanaście. Tu czegokolwiek używam, używałem tej czwórki i tutaj dwójki używałem. No dobra, czyli tylko czterdziestka. Tylko albo aż. No, jeszcze trochę zostało do czterdziestki, bo dopiero mam dwadzieścia dziewięć. Niestety. Nie spodziewałem się, że zrobię sobie pojedyncze pule, albo tam ten pula, nie pamiętam już nawet jak ją dropnąłem, po prostu wiem, że takie... To naprawdę liczyłem, że nawet dropnie mi jakiś off-banner, nawet, że jakaś Deja, Deja mi dropnie, to też nowa postać była, ale raczej bym jej nie używał, bo jest useless moim zdaniem. E, niestety, przykro mi Deja, ale jesteś useless. Mm, to bym wtedy miał gwarantowaną Kokomi, <laughs> a tak no to co no, e, pewnie nie, nie uda mi się tej Kokomi dropnąć. Więc no co, no z mojej strony to było na tyle. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeszcze raz sorki tutaj, że nie było tak dawno odcineczków, naprawdę tutaj długą przerwę miałem.
E, ale teraz tutaj planuję zrobić właśnie z tą Yae. Leveling i testing będzie, to oczywiście tutaj przygotowanko było. Potem jeszcze jakieś inne filmiki, jakieś poradniczki do Yae, może coś będzie. E, no i jeszcze coś mam zamiar zrobić tutaj o Nahidzie. E, bo też e, Nahida oczywiście Nilou niedługo dziesiątki będą, więc też będą odcineczki z level ten friendship. Cały czas ten friendship farmiony jest. E, no i jeśli macie jeszcze jakieś propozycje na temat filmów, to chętnie e, przeczytam. Chętnie zrobię jakieś tam, co tam chcecie. No jeśli się spodobało, to oczywiście like, subik, pamiętajcie, bo to bardzo pomaga. No i z mojej strony to na tyle. Siema, siema, papa. Widzimy się w kolejnych odcinkach.